Witaj serdecznie na blogu miesiącbezalkoholu.pl. Z tej strony Marcin, a dzisiaj bardzo ważny wpis i nagranie dotyczące alkoholu a niepokoju. W dzisiejszym dniu mieliśmy bardzo dużą wyprzedaż na wszystkich rynkach, więc być może część osób, która straciła pieniądze, <clears throat> może chcieć się napić, żeby poprawić sobie humor. Prawdopodobnie <clears throat> na chwilę to zadziała, a nie na dłuższą metę. Mam nadzieję, że Ty nie doświadczyłeś tych problemów. Niemniej dla wszystkich pozostałych lub dla każdego z Was, w jakiejkolwiek sytuacji jesteś, chciałem pokazać, dlaczego nie warto używać alkoholu w walce z niepokojem. Więc zaczynamy. Kiedy masz do czynienia ze stresującymi dniami lub nerwowymi sytuacjami, możesz ulec pokusie wypicia kieliszka wina lub piwa, aby uspokoić nerwy. Jednak picie alkoholu, szczególnie intensywnego przez długi czas, może w rzeczywistości zwiększyć niepokój. Picie alkoholu może mieć też poważne konsekwencje, jeśli jest leczone z powodu lęku. Wypicie może drinka może wydawać się dobrym sposobem np. na złagodzenie niepokoju, ale może też wyrządzić szereg większych szkód niż pożytku. Oto jak wygląda odpoczynek z alkoholem. Jest prawdą, że alkohol może chwilowo zmniejszyć stres. Alkohol działa uspokajająco i depresyjnie na centralny układ nerwowy w chwili picia. Na początku picie może zmniejszyć lęki i odwrócić uwagę od kłopotów. Może też pomóc Ci poczuć się mniej nieśmiałym, poprawić nastrój i sprawić, że poczujesz się szczególnie zrelaksowany. W rzeczywistości działanie alkoholu może być podobne do działania leków przeciwlękowych. Okazjonalnie odprężenie się z alkoholem niekoniecznie jest niebezpieczne, jeśli lekarz wyrazi na to zgodę. Ale kiedy zaczniesz pić, możesz też zbudować pełną tolerancję na odstresowujące działanie alkoholu. Może to jeszcze bardziej utrudnić radzenie sobie stresem i lękiem. Ponadto picie nadmiernych ilości alkoholu może również zauważalne konsekwencje fizyczne i psychiczne. Z biegiem czasu spożywanie zbyt dużej ilości prowadzi do utraty przytomności, utraty pamięci, a nawet uszkodzenia mózgu, zwłaszcza jeśli powoduje inne problemy zdrowotne, takie jak uszkodzenie wątroby, jako przykład. Te problemy wszystkie powodują jeszcze większy niepokój, gdy radzisz sobie właśnie z ich objawami. No więc w jaki sposób alkohol nasila lęk? Alkohol zmniejsza poziom serotoniny i innych neuroprzekaźników w mózgu, co może nasilać lęk. W rzeczywistości może czuć się jeszcze bardziej niespokojny, gdy alkohol przestaje działać. Lęk wywołany alkoholem może trwać kilka godzin, a nawet cały dzień po wypiciu. Używanie alkoholu w radzeniu sobie z presją społeczną, z fobią społeczną, może być również bardzo niebezpieczne. W przypadku lęku społecznego niektóre sytuacje mogą być nie do zniesienia. Osoby z fobią społeczną często piją alkohol, aby radzić sobie z interakcjami społecznymi. Może to prowadzić do uzależnienia od alkoholu podczas kontaktów towarzyskich, co też pogarsza objawy lękowe.
Około 20% osób z fobią społeczną cierpi również na uzależnienie od alkoholu, więc oprócz potrzeby spożywania alkoholu, aby czuć się komfortowo podczas spotkań towarzyskich, inne oznaki uzależnienia to m.in. kiedy potrzebujesz drinka, aby zacząć dzień, intensywne picie 4 lub więcej drinków w tygodniu, presja picia na każdym spotkaniu towarzyskim, niemożność zaprzestania picia pomimo chęci, picie 5 lub więcej napojów alkoholowych w ciągu jednego dnia. Nadmierne spożycie alkoholu może również prowadzić do kaca. Kac może poprawiać objawy, które sprawiają, że czujesz się jeszcze bardziej niespokojny niż wcześniej, w tym bóle głowy, zawroty, mdłości, odwodnienie czy niski poziom glukozy. Czy alkohol może powodować niepokój? Długofalowymi konsekwencjami nadużywania alkoholu mogą być różne problemy zdrowotne, w tym zaburzenia zdrowia psychicznego. Badania pokazują, że osoby z alkoholizmem mają trudności z wyzdrowieniem po traumatycznych wydarzeniach. Jest to prawdopodobnie spowodowane skutkami nadużywania alkoholu, które mają faktycznie zmienić aktywność mózgu. Osoby długotrwałe pijące mogą również predysponowane do rozwoju zaburzeń lękowych. Nie ma jednak dowodów na to, że umiarkowane picie powoduje niepokój, więc zwiększony niepokój jest również objawem odstawienia alkoholu. Jeśli spożywałeś alkohol w dużych ilościach przez dłuższy czas i nagle przestajesz pić, możesz tego doświadczyć. Twój niepokój może nasilać skutki uboczne odstawienia alkoholu. Są to m.in. takie, kiedy trzęsą ci się ręce, tętno ci skacze, na przykład powyżej 100 na minutę, halucynacje miłości, wymioty czy drgawki. Dlaczego alkohol nie potrafi wyleczyć lęku? Umiarkowane picie nie jest tak samo dla wszystkich płci i grup wiekowych, Na przykład w Stanach Zjednoczonych umiarkowane zazwyczaj odnosi się do 2 drinków dziennie dla dorosłych i jednego dla kobiet. Starsi dorośli z kolei szybciej metabolizują alkohol, więc jeśli należysz do tej grupy wiekowej, ogranicz spożycie do jednego napoju alkoholowego dziennie. Zapytaj swojego lekarza, czy umiarkowane spożycie alkoholu jest dla Ciebie odpowiednie. A oto korzyści płynące z spożywania alkoholu, które przewyższają zagrożenia. Są to depresja, otyłość, choroba wątroby czy uszkodzenie układu krążenia. Alkohol również wpływa na każdego inaczej i nie wolno o tym zapomnieć. Może cię rozweselić po ciężkim dniu lub sprawić, że poczujesz się bardziej niespokojny. Przedyskutuj te objawy z lekarzem, a sprawdź, czy alkohol jest na pewno bezpieczny dla ciebie. Pamiętaj też, że nie możesz bezpiecznie pić alkoholu, jeśli masz niską tolerancję na picie, tendencje lękowe lub agresywność oraz zaburzenia zdrowia psychicznego. Alkohol nie jest lekiem na stany lękowe. Poszukaj pomocy u specjalisty zdrowia psychicznego, jeśli masz takie lęki. Myślę, że to jest najlepsza porada. No i na końcu pamiętaj o zmianie stylu życia w celu zmniejszenia lęku. Lęk może leczyć, aby nie zawsze można go wyleczyć. Możesz jednak wprowadzić zmiany w stylu życia, które pomogą Ci zmniejszyć lęk, a także nauczyć się z nim radzić. I oto kilka codziennych zmian, które możesz wprowadzić.
Po pierwsze, śpij regularnie i konsekwentnie 6 do 8 godzin na dobę, w zależności od twojego wieku. Ograniczaj ilości spożywanej kofeiny, co jest ciekawe, ale właśnie im pijesz za dużo kawy, tym też to działa depresyjnie. Jedz codziennie spójne i zdrowe posiłki, przeznacz codziennie czas na skupienie na techniki rekreacyjne, takie jak medytacja czy joga. I każdego dnia znajdź czas na relaksujące hobby i to jest bardzo ważne, po prostu wyluzuj bez alkoholu, zwolnij. Na końcu możesz również nauczyć się radzić sobie z lękiem, spowalniając go i zapobiegając jego narastaniu i powodowaniu ataków paniki poprzez oddychanie. Powoli wdychaj i wydychaj, aby uspokoić, gdy zaczniesz odczuwać niepokój. Myśl też pozytywnie, gdy czujesz, że myśli stają się zbyt negatywne lub przytłaczające. Powoli dolicz od 1 do 10, że uczucie niepokoju zacznie znikać i skoncentruj się na czymś sprawia, że czujesz się śmiejesz lub czujesz pozytywne emocje, aż lęk zacznie znikać, albo obejrzyj sobie jakiś śmieszny film. Wow. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wyciągniesz chociaż kilka wskazówek z dzisiejszego wpisu. Moc z tobą, piątka i sorry, że tak było szybko na końcu, ale zaraz mi padnie bakteria. Nie bakteria, tylko bateria na komputerze, więc mam nadzieję, że wysłuchałeś do końca i życzę tobie samej trzeźwości, głowa do góry, siła z tobą. Do następnego nagrania. Cześć.